Niepołomicki Sanczaj, Kamil Jędrzejczyk. Kamilu, no powiem ci, jak mówił Siara Wąskiemu, zaimponowałeś mnie w tej chwili. Świetne czucie dystansu przede wszystkim, ale zauważyłem, że brak killer instinct. No właśnie, i to jest chyba problem.
Powiem ci, że brakowało troszkę tego. Starałem się na tym skupić od samego początku, ale jednak wychodząc tutaj na ring, człowiek zapomina o niektórych rzeczach. Jeszcze chciałbym się po prostu kiedyś tego nauczyć, takiego trzymania się planu od A do, do Z.
No właśnie, bo jest, jeżeli chodzi o ten plan, coś w tym planie było, czego nie zrealizowałeś, bo tak naprawdę ja to się mógłbym tylko przebić, tak jak powiedziałem, do tego killer instinktu, że gdzieś podłączony był rywal, a ty nie poszedłeś.
Powiem ci tak, yy, yy, moja walka miała trzy rundy. Chciałem na każdą rundę zostawić sobie siłę. Z przeszłości miałem problem taki, że po prostu ruszałem na przeciwnika i przez to się męczyłem. Od razu traciłem siłę. I w, ty, w tej walce dzisiejszej chciałem po prostu, tak jak ci mówię, zostawić siłę na każdą rundę, dlatego czasami odpuszczałem. Wiem, że mogłem pójść na niego, mogłem oddać jeszcze więcej ciosów, ale wtedy bałbym się, że kondycyjnie w dalszym etapie walki mógłbym po prostu słabnąć, słabnąć, aż w końcu.
Słuchaj, przede wszystkim imponujące zwycięstwo, zwycięstwo przez decyzję. No i co dalej tak naprawdę, jakie są dalsze plany Kamila Jędrzejczyka, bo zakusy po takim występie na pewno są duże.
No powiem ci, że zakusy są, ale mm, traktuję to naprawdę jako takie hobby, rozerwanie. Nie myślę, co będzie dalej teraz. Mam naprawdę tak mętlik teraz w głowie. Na pewno zrobiło mi to chrapkę na następne jakieś pojedynki, walki. Będę czekać, zobaczymy, co wyjdzie.
Kamil, sukces zawsze ma wielu ojców, więc komu należy podziękować za pomoc w przygotowaniach?
No przede wszystkim całej drużynie Target Muay Thai Niepołomice. Chciałbym podziękować też trenerowi, bo wierzył we mnie od samego początku. On wiedział po prostu, że jak tu wyjdę, to jestem w stanie zrobić swoje. Ale przede wszystkim właśnie tak. Chciałbym podziękować drużynie, z którą trenowałem, też mojej całej rodzinie, która mnie wspierała <laughs> tutaj dzielnie. Było ich naprawdę tutaj wielu. No i w sumie wszystkim kibicom, bo gdzieś tam z oddali głowy słyszałem po prostu te wspieranie, kibicowanie mi. To pomagało.
A wy oglądajcie dalej polskie Muay Thai, między innymi Target Muay Thai. Dziękuję ci bardzo, Kamil Jędrzejczyk przed naszą kamerą.
Dzięki.